Jest to jawne oszustwo, ponieważ nie jest to skrzynia automatyczna, pomimo że automatycznie zmienia biegi. I tak właśnie wygląda mniej więcej jazda ze skrzynią zautomatyzowaną, półautomatyczną, jak kto woli, ewentualnie po angielsku A S G, czyli Automatic Shift Gear, czyli automatyczna zmiana biegów. I to jest bardzo dobra nazwa, ponieważ ta skrzynia to tak naprawdę nie jest skrzynia automatyczna, tylko ma funkcję automatycznej zmiany biegów. Cięcie! Szarpiąca, wkurzająca, źle zmieniająca biegi, za wolno, nie we właściwym momencie. Takie są cechy i często opisy właśnie takich skrzyń zautomatyzowanych i półautomatycznych. Kiedyś sam byłem może nawet nie tyle przeciwnikiem, co po prostu nienawidziłem tych konstrukcji, ale być może wtedy nie do końca je rozumiałem i myślę, że większość osób, albo prawie każdy, kto narzeka na ten rodzaj przekładni, po prostu nie do końca rozumie zasadę działania i ideę ich stworzenia, bo tak naprawdę po co komu takie skrzynie biegów? Otóż tak zwane półautomatyczne czy zautomatyzowane skrzynie biegów, zautomatyzowane to też bardzo dobra nazwa, to po prostu skrzynie manualne, tak zwane skrzynie ręczne, które zostały zautomatyzowane. Dokładnie tak. To znaczy ten mechanizm, który mamy tu w ręku i zmieniamy nim biegi i w lewej nodze, kiedy włączamy i wyłączamy sprzęgło, zastąpiono po prostu elektromechanizmem hydraulicznym, który steruje tym wszystkim samodzielnie. To znaczy tam mamy i elektronikę, i hydraulikę, która zmienia biegi i włącza i wyłącza sprzęgło. I to jest właściwie cała idea powstania takich skrzyń. Właściwie po co? No po to, żeby obniżyć koszty. Zauważcie, że od samego początku praktycznie do nawet dziś takie skrzynie stosuje się wyłącznie w samochodach bardzo tanich. No, ewentualnie e, eksperymentowano trochę z takimi skrzyniami w samochodach sportowych, również Ferrari, B M W, ale to, jak sami pewnie wiecie, czy jeśli nie wiecie, to Wam powiem, po prostu się nie do końca sprawdziło. Natomiast doskonale sprawdzało się przez wiele lat, a właściwie dziesięcioleci i nadal nieźle sprawdza się w małych, tanich samochodach. Dlaczego? No bo skrzynia automatyczna jest po prostu drogą konstrukcją. To znaczy, to nie jest tak, że skrzynia automatyczna jest droższa od skrzyni manualnej, tylko jeżeli mamy na przykład samochód podstawowy z pięcio- czy sześciobiegową skrzynią ręczną, no to jeżeli chcemy stworzyć wersję ze skrzynią automatyczną, to musimy zakupić czy skonstruować drugą skrzynię biegów. A tak wystarczy stworzyć mechanizm, który dołożymy do skrzyni manualnej i on będzie zmieniał biegi sam.
A zatem skrzynia zautomatyzowana to po prostu inna wersja skrzyni manualnej. Jej zadaniem tak naprawdę od samego początku wcale nie była automatyczna zmiana biegów, tylko wspomaganie kierowcy w zmianie biegów. Otóż ideą powstania takich skrzyń było to, by wyeliminować pedał sprzęgła i po prostu uprościć e, obsługę przekładni. Kierowca mógł zmieniać biegi ręcznie i nadal może to robić chyba we wszystkich rodzajach skrzyń zautomatyzowanych, natomiast generalnie chodzi o wyeliminowanie pedału sprzęgła. To też pomaga na przykład osobom niepełnosprawnym, które nie mają ręki i mogą sobie y, nogi i mogą sobie jeździć samochodem bez nogi, kierując tylko pojazdem z jedną nogą, wciskając hamulec i gaz, a nie uruchamiając sprzęgła. Zasada działania skrzyni zautomatyzowanej jest taka. Jeżeli kierowca chce zmienić bieg, to po prostu go wybiera. Następuje komunikat do komputera, który mówi mechanizmowi, który ma wyłączyć i włączyć sprzęgło, że kierowca wybrał niższy lub wyższy bieg i sprzęgło jest wyłączane. Komputer sterujący pracą silnika dopasowuje obroty, prędkość obrotową do danego wyboru kierowcy, czyli do niższego lub wyższego przełożenia, a następnie, e, kiedy już je dopasuje, bieg jest zmieniany i włączane jest sprzęgło. Niestety inaczej działać to nie może i zauważcie, tak jak ja to opowiadam, to trwa bardzo długo i tak też działa to w praktyce. E, dlatego też czujemy ten dyskomfort przy zmianie biegów, ale wbrew pozorom nie jest to do końca wina konstrukcji, tylko tak naprawdę wina kierowcy. I ja rozumiem, że kupując samochód z automatem, to ja mam oczekiwać, żeby to działało dobrze i nawet lepiej niż człowiek, ale tak naprawdę pamiętajcie, kupując samochód ze skrzynią zautomatyzowaną, nie kupujecie samochodu ze skrzynią automatyczną. I jeżeli jakikolwiek producent Wam mówi, że kupujecie samochód ze skrzynią automatyczną, a jest to skrzynia zautomatyzowana, to po prostu kłamie i nie ma innej możliwości. Jest to jawne oszustwo, ponieważ nie jest to skrzynia automatyczna, pomimo że automatycznie zmienia biegi. No dobrze, ale wyobraźmy sobie, że kupuli, kupiliście samochód ze skrzynią zautomatyzowaną albo z jakiegoś powodu po prostu musieliście taki samochód kupić. Jak więc jeździć takim autem? A więc zacznijmy od początku. Jak jeździcie ze skrzynią manualną, a właściwie jak zmieniacie biegi ze skrzynią manualną? Wyobraźmy sobie, że zmieniamy biegi w górę. Co robicie? Zobaczcie, macie gaz wciśnięty w jakimś tam stopniu, następnie puszczacie gaz i jednocześnie wciskacie sprzęgło, zmieniacie bieg, znów puszczacie sprzęgło i wciskacie gaz. Mniej więcej tak wygląda cały proces. I dokładnie tak samo wygląda ten proces w skrzyni zautomatyzowanej, tylko że nie macie do wyboru pedału sprzęgła. A więc jeżeli nie macie sprzęgła, no to wiadomo, że go nie wciskacie, więc co powinniście zrobić? No odpowiedź jest prosta, aczkolwiek wiele osób tego kompletnie nie rozumie.
Wciskacie gaz i w momencie, kiedy skrzynia zaczyna zmieniać bieg, najczęściej to odczujecie, aczkolwiek prawda jest taka, że trzeba się tego po prostu nauczyć. Wtedy puszczacie gaz na chwilę i wciskacie znów go z powrotem. Dlaczego? Ponieważ dokładnie tak wygląda zmiana biegów ręczna. Co by było, gdybyśmy nie puścili gazu w skrzyni ręcznej? Otóż wciskając sprzęgło, obroty weszłyby na wyższe, a puszczając sprzęgło po zmianie biegów, nastąpiłoby dokładnie takie samo szarpnięcie, jak przy skrzyni zautomatyzowanej, kiedy nie potraficie nią jeździć czy obsługiwać. Jesteśmy teraz w Renault Masterze z manualną skrzynią biegów. Pokażę Wam, o co mniej więcej mi chodzi z tą zmianą. E, teraz zmienię, będę jechał tym samochodem i zmieniał biegi tak, jak robiłby to, robiłaby to skrzynia zautomatyzowana bez Waszej reakcji, czyli tak jakbyście teoretycznie chcieli, żeby ta zmiana biegów następowała. Jadę sobie na trójce, to są bardzo krótkie przełożenia, więc to jest fajnie, to będzie fajnie widać. Jadę sobie na trójce i teraz zobaczcie. Wciskam gaz, nie odpuszczając, zmieniam bieg na czwórkę. Widzicie? I piątka. No, chyba nie chcielibyście, żeby w ten sposób następowała, na, następowała zmiana biegu. Eee, I to samo dotyczy redukcji, tylko że redukcja akurat nie jest wielkim problemem, bo zazwyczaj skrzynia zautomatyzowana redukuje biegi, kiedy, yy, kiedy mamy puszczony gaz, więc cyk, cyk, widzicie? Mimo wszystko i tak jest duże szarpnięcie. Puszczamy gaz yy, i, i po prostu redukujemy, tak? Nic nie robię z gazem, czyli dokładnie to, co w skrzyni zautomatyzowanej. Puszczacie gaz i oczekujecie, że skrzynia zautomatyzowana bardzo płynnie, ale też szybko zredukuje bieg. Ale nie, ona musi podnieść sobie obroty, musi to wszystko wyrównać, żeby nie, nie następowało szarpnięcie. Jeszcze raz zrobimy e, to może nawet od drugiego biegu. Zobaczcie, przyspieszam sobie i nie, i nie odejmując gazu zmieniam bieg. Czwórka. Widzicie? W ten sposób nie dałoby się jeździć i mówilibyście, że o, co ta skrzynia tak szarpie. No właśnie tak szarpie, ponieważ tego oczekujecie, więc e, no należy pamiętać o, o reakcji gazem i o tym, że skrzynia zautomatyzowana to po prostu nie jest skrzynia automatyczna. E, a więc jeszcze raz. Zmieniając bieg na wyższy, musicie na chwilę odjąć gazu, najlepiej całkowicie, dosłownie zdjąć nogę i położyć z powrotem na gaz, a skrzynia zautomatyczna, zautomatyzowana zmieni bieg bardzo szybko i płynnie. Dlaczego?
Ponieważ elektronika ma po prostu ułatwione zadanie, bo tak naprawdę elektronika robi to za Was, ona też odejmie Wam gazu, ale ona odejmie to w sposób naturalny, nienaturalny, odcinając gaz. Dlatego następuje ten taki lag, to szarpnięcie, że najpierw głowa leci do przodu, później jest włączenie biegu, głowa leci do tyłu. Po prostu komputer nie jest w stanie tak szybko to zrobić, jak przeciętny nawet kierowca w skrzyni manualnej. Komputer nie jest w stanie tak szybko i tak płynnie tego zrobić, no chyba że jest to jakaś naprawdę wyjątkowo dobra konstrukcja. Na przykład w tym Suzuki Vitara moim zdaniem nie działa to aż tak źle, jak w wielu innych samochodach. No ale pomagając komputerowi, czyli na chwilę odejmując gaz, a później z powrotem kładąc nogę na pedale, na pedale gazu, po prostu ułatwiacie mu zadanie i wszystko działa znacznie lepiej. Ale prawda jest taka, że mając skrzynię zautomatyzowaną, najlepiej jest jeździć po prostu w trybie manualnym. No wiem, <laughs> że jak to brzmi i na pewno nie jest to dobry marketing, ale prawda jest taka, że tryb automatyczny w skrzyni zautomatyzowanej jest opcją, tak jak tryb manualny w skrzyni automatycznej jest opcją. Zauważcie, że skrzynie automatyczne czasami nie mają po prostu trybu manualnego, bo konstruktor stwierdził, że to jest niepotrzebne. I właściwie większość kierowców po prostu tego trybu manualnego nie używa. Dlaczego? Bo on działa często kiepsko albo jest w ogóle do niczego niepotrzebny. Dokładnie na odwrót jest w skrzyniach zautomatyzowanych. Otóż, otóż tryb automatyczny nie działa zazwyczaj dobrze i <laughs> wiem, jak to brzmi, ale tak naprawdę nie jest za bardzo do czegokolwiek potrzebny, ponieważ mamy skrzynię zautomatyzowaną, która jedynie sprzęgło obsługuje w pełni automatycznie. O, zobaczcie, teraz mam dwójeczkę i tak wciskam gaz, puszczam, trójkę, puszczam, czwórka, puszczam, piątka i puszczam i szóstka. Tak naprawdę mamy wtedy w miarę kontrolę nad tym wszystkim, co się dzieje. Oczywiście trzeba podczas jazdy trochę jednak myśleć. Dobry jest też taki wskaźnik, jak tutaj akurat jest w tym Suzuki, bo on nam pomaga, on nam też pokazuje, czy zmienił się bieg, czy się nie zmienił. Natomiast no, wyczuwając tę skrzynię biegów, myślę, że po kilku tygodniach każdy z Was nauczy się jeździć ze skrzynią zautomatyzowaną i po prostu przestanie ją przeklinać. Dobrze jest też zrobić tak, że kiedy przyspieszacie, to wciskacie gaz tak nienaturalnie mocno. To znaczy, to nie tak, że on musi być gdzieś tam bardzo mocno wciśnięty, ale najlepiej tak dodawać gazu po, po prostu dynamicznie, tak mocniej wciskać ten gaz. Zobaczcie, ja wciskam gaz tak trochę mocniej i jak, ją, jak go odpuszczę, to bardzo szybko się zmienia przełożenie i znów I znów. I to wszystko dzieje się w trybie automatycznym, ale tak naprawdę to ja wybieram, kiedy samochód zmienia bieg na wyższy, ponieważ odpuszczając gaz, daję mu sygnał, że już jest na to pora. No dobrze, a teraz jak należy zmieniać biegi w dół w skrzyni zautomatyzowanej? Otóż jest to dużo prostsze i szczerze mówiąc mechanizmy w skrzyniach zautomatyzowanych radzą sobie z tym całkiem nieźle. Tyle tylko, że musimy wymusić zmianę biegów w, zmianę biegów w dół. Co to oznacza? To oznacza, że musimy wcisnąć pedał gazu nienaturalnie mocno. To znaczy, tak jak powiedzmy mamy go, nie wiem, na dwadzieścia czy piętnaście procent wciśnięty podczas jazdy i chcemy nagle przyspieszyć, to w skrzyni automatycznej wystarczy, nie wiem, zwiększyć nacisk na gaz o dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia procent. Tak naprawdę w skrzyni zautomatyzowanej, żeby naprawdę dobrze to zrobić, należy wcisnąć gaz mniej więcej na trzy czwarte, czyli naprawdę bardzo głęboko, tak jakbyśmy już chcieli bardzo mocno przyspieszyć. Kiedy skrzynia zredukuje przełożenie, to można ten gaz już wtedy delikatnie sobie odpuścić. I teraz jeżeli chcemy sobie wymusić redukcję, ja jadę teraz na piątym biegu, wciskam gaz mocniej, jest czwórka i piątka i szóstka. A jak to zrobić w, w, jakby w trybie manualnym? No w trybie manualnym, tak samo jak przy zmianach biegów w górę, czyli wybieramy bieg, puszczamy gaz i, i z powrotem wciskamy gaz. Tak samo w trybie manualnym trzeba zrobić dokładnie to, co zrobilibyśmy w skrzyni manualnej. Czyli co robimy w skrzyni manualnej, kiedy redukujemy bieg? No, bieg? Otóż zanim włączymy sprzęgło, po jego wysprzęgleniu i zmianie biegu, po prostu należy dodać trochę gazu. I tak samo dzieje się to w skrzyni zautomatyzowanej w trybie manualnym, czyli wciskamy gaz, zmieniamy bieg na, e, zmieniamy bieg na niższy, trochę na chwilę tak depniemy gaz i puszczamy e, e, nogę z gazu, to znaczy ustawiamy już na taką e, wartość, powiedzmy, pedału przyspieszenia, jaką oczekujemy. Czyli tak naprawdę robimy taki ruch. Zmiana biegów, zmiana biegu na niższy powinna być jednoczesna z wciśnięciem mocniejszym pedału przyspieszenia. Teraz zobaczycie, czy da się jeździć dynamicznie ze skrzynią zautomatyzowaną i płynnie jednocześnie. Oczywiście, że tak, spójrzcie. A teraz redukcja. Uwaga. I biegi w górę.
I teraz zobaczcie, jeżeli hamujecie lewą nogą, to jest jeszcze ciekawiej, bo zobaczcie. Zobaczcie, że tutaj nie ma pedału sprzęgła. Naprawdę skrzynią automatyczną można się fajnie bawić. Zautomatyzowaną. Tylko ta zmiana biegów w górę trochę trwa, no ale cóż. A jak zmieniać biegi w trybie manualnym na wyższe? Otóż e, zazwyczaj mamy dźwigienkę lub tak jak w tym samochodzie łopatki pod kierownicą i robi się to bardzo łatwo, do, właściwie dokładnie tak jakbyśmy to robili w skrzyni e, manualnej, czyli wybieramy bieg, czyli inaczej, puszczamy gaz, wybieramy bieg i wciskamy gaz. Dokładnie tak samo jakbyśmy to robili w manualu, tylko że po prostu nie obsługujemy pedału sprzęgła. Tam również puszczamy gaz na chwilę, włączamy sprzęgło oczywiście, zmieniamy bieg na wyższy i znów wciskamy gaz, włączając sprzęgło. Tu oczywiście sprzęgła jakby nie obsługujemy, więc po prostu puszczamy gaz, włączamy bieg, wciskamy gaz. Cała filozofia. Teraz zobaczcie, jadę w trybie manualnym. Jest drugi bieg, zobaczcie, wciskam gaz i tu się nic nie zmienia. No więc jestem w trybie manualnym i teraz tak, jest dwójka, wciskam gaz, trójka, klik, czwórka, klik, piątka. A więc puszczamy gaz chwilę i wciskamy. Tak naprawdę wystarczy od, od, odjąć całkowicie nogę, zdjąć z pedału gazu i go spokojnie wcisnąć i to jest wystarczający czas na to, żeby w każdej skrzyni zautomatyzowanej następowała płynna zmiana biegów. Jeżeli chcecie w pełni korzystać z automatu i nie przejmować się odejmowaniem i dodawaniem gazu i takimi innymi pierdołami, o których mówię, bo jesteście zdania, że to ma działać i koniec, ale jednak irytuje Was to takie przeciąganie i szarpanie, no to ja mam właściwie tylko jedną radę, nie ma innej. Oczywiście pomijając radę typu sprzedaj samochód i kup z prawdziwym automatem, to jest jeszcze taka, po prostu musicie jeździć bardzo łagodnie, delikatnie. Zobaczcie, jeżeli ja przyspieszam sobie spokojnie, o, teraz zmienił bieg na czwórkę, zaraz zmieni bieg na piątkę.
Bez odejmowania gazu, uwaga, przyspieszam i piątka. I to właściwie jest nieodczuwalna zmiana biegów, no jedynie co to ją słyszymy, ale dzieje się to wtedy bardzo płynnie i łagodnie, ponieważ półautomat potrzebuje tego sterowania prędkością obrotową silnika, a jeżeli wciskamy gaz bardzo lekko, to po prostu jest to niewielki zakres, który on jest w stanie sobie najzwyczajniej w świecie ogarnąć. Podsumowując, czy skrzynia zautomatyzowana jest zła? No jeżeli rozumiemy ideę jej działania, no to nie jest zła. Tak samo czy woda gazowana jest lepsza od niegazowanej? No jeżeli ktoś lubi gazowaną, to wiadomo, że niegazowana nie jest lepsza, ale no, niegazowana powstała do innych celów i na odwrót. Tak samo jest ze skrzynią zautomatyzowaną. Jest to po prostu tania konstrukcja, która umożliwia jazdę w trybie automatycznym, a jednocześnie umożliwia jazdę samochodem przez osoby, które nie chcą korzystać z pedału sprzęgła. No moim zdaniem, jeżeli ktoś jest naprawdę kiepskim kierowcą, to pomijając fakt, że w ogóle nie powinien jeździć, ale jeżeli na przykład nie radzi sobie ze sprzęgłem z jakiegoś powodu, może coś z, nie wiem, koordynacją, z głową, czy, czy jest po prostu e, osobą, która nie może korzystać e, z pedału sprzęgła, czyli na przykład nie ma nogi albo ma nogę niesprawną, no to skrzynia zautomatyzowana jest oczywiście sporym dobrodziejstwem. Natomiast to, co chcę powiedzieć na koniec, jeżeli kupujecie samochód z automatyczną skrzynią biegów, zawsze dopytajcie sprzedawcy, co to jest za rodzaj skrzyni biegów, jeżeli oczywiście nie macie okazji się takim samochodem przejechać, bo oczywiście najlepiej jest się nim przejechać. Jeżeli sprzedawca powie Wam, że jest to skrzynia automatyczna, a kupicie samochód ze skrzynią zautomatyzowaną, to w mojej opinii macie prawo taki samochód nawet oddać. Dlaczego? Ponieważ zostaliście wprowadzeni w błąd przy sprzedaży. I nie dajcie sobie wmówić, że skrzynia zautomatyzowana jest skrzynią automatyczną, ponieważ taką nie jest.